Witamy Was w sielskiej miejscowości Wieprzowe Jezioro, której nazwa pochodzi od miejscowej ciekawej legendy. Pewnego dnia gospodarzowi z zagrody uciekło stado małych, niesfornych wieprzków. Chodziły po polach i lasach, aż w końcu znalazły ciekawe miejsce, w którym zaczęły grzebać i ryć. Tak długo to robiły, że w końcu ukazała się woda. Jak się później okazało, wieprzki odkryły źródełko. Źródełko cały czas się powiększało, aż w końcu powstało z niego spore rozlewisko. Niesforne zwierzaki wróciły do gospodarza, ale inne zwierzęta przychodziły w to miejsce, szukając wody. Woda ze źródełka była zbawienna dla gospodarzy. Poili nią bydło i pili sami, ponieważ uważali, że ma ona uzdrawiającą moc. A za mną możecie zobaczyć pozostałości legendarnego źródełka w miejscowości Wieprzowe Jezioro. Dawniej w tym miejscu stał drewniany, piękny dwór Frączkiewiczów, którzy byli właścicielami tych okolic. Dwór nie przetrwał do dzisiejszych czasów, ale zachowały się drzewa, które są świadkami historii rodziny. Do dworu prowadziła urokliwa lipowa aleja, którą nieraz przejeżdżały powozy i bryczki. Jedną z polskich tradycji jest stawianie przydrożnych krzyży i kapliczek na rozstajach dróg. I właśnie taki krzyż możemy zobaczyć w Wieprzowym Jeziorze. Tak jak w wielu polskich wsiach, również i tutaj znajduje się figura, do której miejscowi przychodzą na modlitwy. Miejscowość położona jest na wzgórzu, więc mieszkańcy każdego dnia mogą podziwiać takie piękne widoki.
Serdecznie zapraszam do Wieprzowego Jeziora. Koło są lasy, cisza, spokój, świeże powietrze, życzliwi ludzie i gościnni. Także serdecznie zapraszamy na Roztocze.
Jeśli lubicie sielskie klimaty, piękną przyrodę, świeże powietrze i takie widoki jak za mną, serdecznie zapraszamy Was do Wieprzowego Jeziora. Do zobaczenia w gminie Tomaszów Lubelski.